Siema, siemano koty. Zostałem poproszony na Discordzie o wytłumaczenie zmian a, co do rankingów i matchmakingu, czyli sposobu dobierania gry, który wszedł, który został wprowadzony razem z patchem a, wprowadzającym Pinheada. A Behavior troszkę nam namącił. Pierwszą oczywistością, to co zauważycie logując się do gry po raz pierwszy od tego patcha, to to, że rangi zniknęły. Już nie istnieją rangi w tej postaci od jeden do dwudziestu, bądź od dwudziestu do jeden pod kątem rankingu od najsłabszego. Od teraz rangi zostały zastąpione systemem, który się nazywa grade. Może zastąpione to jest złe słowo, bo to nie jest dokładnie to samo, już tłumaczę. A grade'ów jest od teraz pięć. Jest Ash, Bronze, Silver, Gold i Iridescent. Każdy z nich dzieli się na cztery, cztery ranki, czyli Ash ma od czterech do jednego, gdzie jeden to są najlepsi, jest najwyższym grade'em wśród grade'a Ash, tak aż do końca, nie? Iridescent jeden nie różni się niczym oprócz tym, że dostajesz ikonkę czaszki, bo jesteś, wyfarmiłeś, nie? Iridescent jeden. Możesz pomyśleć, czyli nic się nie zmieniło, tak? Jest pięć i dalej mają po cztery wewnątrz. pięć razy cztery, dwadzieścia. Dalej jest dwadzieścia ranków, tak? Możesz zrobić proste uproszczenie i powiedzieć dwudziesty ranking od teraz to jest czwarty Ash. Niestety to nie jest prawda. Już tłumaczę dlaczego. Ano dlatego, że co miesiąc będziecie spadali, niezależnie od tego, którego grade'a dostaniecie na koniec miesiąca, do samego końca. Co miesiąc będzie reset grade'ów i zawsze zaczniecie od grade cztery. Aż grade cztery, nie? Możecie myśleć, kurczę, to co? Co miesiąc będę musiał, co miesiąc będę musiał grać z ludźmi, którzy są red rankerami? Pamiętaj, że ranka już nie istnieje, to jest jedna kwestia. Albo co, co gorzej, teraz będę musiał grać z ludźmi, którzy zaczynają grę i niszczyć im frajdę, skoro jestem killerem? Nie. A prosta sprawa. Grade'y nie będą używane w żadnym stopniu do matchmakingu. Grade to teraz staje się jakby ikoną, ile wyfarmiłeś danego miesiąca grade'ów, jak dobrze ci poszło. To jest taka bardziej, to jest taka ocena tego sezonu, gdzie sezon to jest jeden miesiąc. Nie? Natomiast nie są używane do tworzenia lobby. A co jest używane do tworzenia lobby w zamian? W zamian jest, zostanie użyty tak zwany system E L O albo M M R. A bardzo krótko E L O i M M R. Ten system został wprowadzony przez jedną z gier najstarszych znanych ludzkości, które dalej, dalej ma rzeszę fanów, czyli szachy. Szachy wprowadziły system E L O M M R, e, który, e, tworzy ranking graczy na podstawie tego, jak dobrze, jak dobrze grali a, Po prostu nadaje im punkty za, za gry, które przegrali, bądź odejmuje im punkty, sorry, dodaje im punkty za gry, które wygrali, odejmuje za gry, które przegrali. Są jeszcze, jest kilka kwestii, które zmieniają też, um, ile punktów się otrzymuje. Zależy, to nie jest taki prosty system. Problem jest w tym, że podobne systemy istnieją w innych grach, jak Dota, jak LoL. Wiele gier e-sportowych ma, ma wbudowany ten system. Najcięższe w tym systemie jest to, że musisz, musisz jako twórca gry, jako deweloper mieć jakieś kryteria zwycięstwa, czyli kiedy dajesz komuś za coś punkty. Co dla, co dla was jest zwycięstwem? Powiedzmy, grasz jako killer. Czy dla ciebie jako killera cztery K jest zwycięstwem? Dla mnie osobiście nie, bo cztery K nie zależy od ciebie. Możesz zrobić trzy K i ostatnia osoba ucieknie. Możesz zrobić jeden albo dwa K i dwie ostatnie osoby użyją klucza i uciekną. Czy dla ciebie jako killera zwycięstwem są punkty? Dla mnie nie, no bo trzydzieści dwa tysiące punktów, maksimum stare, ja mogę nabić doktorem z perkami pod farmienie. A czy jako survivor ucieczka z gry jakimkolwiek sposobem jest zwycięstwem? Dla mnie nie, no bo Claudette, która kuca po rogach mapy i dostaje hacza na koniec, w mojej opinii jest gorszym graczem i nie zasługuje na zwycięstwo, tak jak David, który ratował swoich, e, swoich z, ludzi z drużyny i robił generatory, nie? Także problem jest w tym, jak Behavior teraz stwierdzi, na jakiej podstawie będzie przydzielał i na jakiej podstawie odejmował punkty. Niestety nie wiemy, jak się to będzie działo. Natomiast najłatwiej jest po prostu grać i zobaczyć, w jaki sposób ten system E L O będzie działał. Pamiętajcie tylko o tym, że od teraz grade'y to nie jest w żadnym stopniu to samo co ranga. One się nie tłumaczą, to nie jest prawda. Bo co miesiąc będziecie lądowali na grade'zie aż cztery, a mimo to dzięki systemu, ukrytemu systemu E L O, ukrytemu systemu rankingowemu, będziecie dostawali przeciwników podobnym sobie. Dobra, dzięki wielkie. Mam nadzieję, że trochę wytłumaczyłem. Bye bye.